I lecimy, ludziska, lecimy, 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 oh boy, oh boy, ludziska, Horizon Zero Dawn, tak jest. Zaczynamy, lecimy. Oh boy, oh boy, oh boy. Dobra, gdzie my tu mamy to? To jest tutaj, tak. Jest tutaj, dobrze, dobrze. Good, good, very good. Czemu na tym ekranie się odpalasz? No właśnie. Na tym się ekranie odpalaj mi. No właśnie. Wyślę napisy tak. Guerrilla. Od razu filmówka, kurde. Nieźle, nieźle.
Co tym razem? Zimno ci?
Tak.
Nie zostajemy w środku. Teraz mamy rytuał do odprawienia.
Co? Dupa ma mi marznąć? <laughs>
Masz. Załóż. Należał do mojej córki. Dobrze. Dzisiaj wymówię twoje imię, mała. Ale czy bogini je powtórzy?
Właśnie. Czy bogini je powtórzy? To jest dobre pytanie.
Zazwyczaj robi to matka, ale jej nie masz. Cała wioska by przyszła, a matrony odprawiłyby rytuał, ale jesteśmy wyrzutkami.
Jak nie masz? Jak nie mamy?
Niemniej podtrzymujemy tradycję. Inaczej bylibyśmy jak niewierni przedwieczni, którzy odwrócili się od bogini. Ale podłość ich zgubiła, a nam pozostały cuda stworzenia. Powietrze, woda, ziemia i stal.
Polować na zwierzę to jedno. Z maszynami jest inaczej. Trzeba pokory i szacunku wobec ich siły. Nauczę cię tego. Kiedyś. Arcymatrona Tirsa. Co ona tu robi? Czy chce zabronić rytuału?
Oj, daj spokój, wstań. Już prawie czas. I tak, możesz do mnie mówić.
Przyszłaś pobłogosławić imię?
Czy nie minęło 6 miesięcy, odkąd ci ją powierzyliśmy?
Jesteśmy wyrzutkami.
Ty z wyboru, a ona... Cóż. Jestem arcymatroną Rost. Błogosławię kogo chcę.
To zaszczyt.
Tak, tak. A teraz idź i przygotuj dobre imię. Wszechmatko, to dziecko potrzebuje swego imienia, by twoja miłość mogła ją ogrzewać, jak słońce ogrzewa ziemię. Wymów imię.
Aloy.
Aloy!
Aloy!
Błogosławię jej imię.
Aloy!
Przestańcie! Natychmiast! Cóżeś uczyniła?
Pobłogosławiłam imię dziecka.
Uparta kobieto, przekleństwo zwiesz dzieckiem? Co ci powiedziała o jej narodzinach? Mów!
Robiłem tylko, co kazałyście.
Wychować, tak. Nie było mowy o miłości.
Dość!
A ty pobłogosławić.
Mam obowiązki względem nich.
Jakby była jedną z Nora, jedną z nas. Bez naszej zgody?
I ciebie.
Bez konsultacji? O, planowałaś to cały rok, czyż nie?
Jestem. I gdziekolwiek pójdziesz, pójdę z tobą.
Wstępna babo. Doskonale wiedziałaś, co robić.
Horizon.
No, leć.
Co ona powiedziała do mnie? Nelly?
O, no dalej. Już.
Tak jest. Złość. Gniew. To pierwszy stopień do ciemnej strony mocy. Jak tam, Magnum, u ciebie? No?
Rost! Tutaj! Rost!
Ja jestem zadowolony, bo prawie 10 tysięcy kroków zrobiłem.
Rost! Nie usłyszy mnie. Czy to jakaś jaskinia?
No, być może jakaś taka mała jaskinka, nie? I am the Batman.
Trochę ciasno, ale się zmieszczę.
<laughs>
To muszą być ruiny ze świata metalu. Jedno z dawnych miejsc.
Świat metalu. I mocy atomowej. Nieźle, nieźle.
Rost zabronił mi chodzić w takie miejsca. Ale muszę znaleźć wyjście.
No tak, zabronione, no bo jesteś mała i niebezpieczne to jest. Nie wiadomo, jakie monstry się tu czyhają. O, tam coś jest.
Coś tam dalej jest. Co to? Nieżywy człowiek. Tam jest coś lśniącego.
O!
Światła. Wszędzie. Jak ono to robi?
Spoko.
Metalowe drzwi. Zamknięte. Może to znalezione urządzenie pomoże. Jak się je otwiera? Kształt. Jest jakoś połączony z tymi drzwiami.
A co my tutaj mamy? Obróć w lewo? W prawo.
Zmieniło kolor.
O! Proszę. Ja proszę.
Drzwi też zmieniło kolor.
Sezamie, otwórz się.
Udało się.
Dyrektor Evans, nagły transfer z USRC. Szyfrowanie, czarny kwarc. Przerzuciłam wiadomość na pani Holo.
Okej.
Co to jest?
O!
A myślisz, że ja tak chcę? Lepiej nie dam rady. On jest zaraz za tobą. Cześć! <laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? <laughs> No pewnie. <laughs>
Pokaż! Pokaż jeszcze raz!
Dam radę. Jest zaraz za tobą. Cześć!
Hej!
<laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? <laughs> No pewnie.
Wszystkiego najlepszego, Izaaku. Tatuś bardzo kocha swojego synka.
No, tylko że my nie jesteśmy synkiem, jesteśmy córcią. Halo. Aloy, ty wygadujesz. A co tutaj mamy?
Szczęśliwego nowego roku, pamiętniku. Dasz wiarę, że wczoraj naprawdę świętowaliśmy? No więc tak. Tak jakby. Dyrektor Evans zaprosiła wszystkich do sali wspólnej. Nie mam pojęcia, skąd wytrzasnęła czapeczki. Trupi klimat. Siedzimy, patrzymy, jak wskazówka zbliża się do północy i myślę sobie, czy tylko ja dostrzegam ten symbolizm? Byłoby warto, gdyby Skylar znowu się upił, ale chyba byłem błędem, którego nie zamierza powtórzyć.
Lol.
Widziałem, jak się zbierają w sali zebrań. Jak bydło na rzeź, tylko że uśmiechnięte. Czana rozdawała wszystkim leki, jakby życie było jakimś bólem do uśmierzenia. Ale nie dla mnie. Nie odejdę po cichu, nie odpłynę. Zakończę swoje życie kropką, nie wielokropkiem. Cholera, zakończę je wykrzyknikiem. Jeśli ktokolwiek, kto to usłyszy, poczuje się urażony, trudno. Nikomu nie jestem już nic winien.
No to sobie pyknął hedzika. Dobrze, nie dobrze.
Ale no bez jaj, mam nagrywać myśli dla potomności? Świetny pomysł, dyrektor Evans.
Czemu tutaj są?
A że niby do tej pory dla potomności zrobiłem za mało?
Co im się stało?
Po co bym tu był w takim stanie, jak nie dla potomności, co? Dość już mam tego. Potomność może iść się walić na ryj.
Ajajajajaj. Jak ta potomność, nie?
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci waszej, to znaczy naszej. Przepraszam, ale dawno tego nie robiłem. A te leki od Szany, <laughs> solidne. No dobra, od początku, dzieci. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna.
Okay.
Ten świat jak śnieg roztopi się. Słońce przestanie lśnić, lecz Bóg, który wezwał mnie tu, będzie na zawsze mój.
I Machu Picchu. Zawsze chciałam je zobaczyć, a tego nie zrobiłam. Czemu nie pojechałam, jak zaprosił mnie Owen? Jestem głupia. Trzeba było jechać.
A no trzeba było.
No nic.
A może tyle mi wystarczy, wiesz? Gdy otworzyły się drzwi i cię zobaczyłam, jak stałaś w sukience z retroprzędzy, a do tego ten uśmiech. Musiałam się odwrócić, bo byś zauważyła, jak mi się twarz zmienia od kwitnących w środku uczuć, wiesz.
Oh my.
To była chwila, ale od razu wiedziałam. Wiedziałam, że będziemy na zawsze.
Jest. Nawet po śmierci.
Znalazł mnie! Rost mnie znalazł! Na dole! Idę!
Dzięki wszechmatce. Chodź tu, daj rękę. Nie powinnaś tam być. Chodź! To zakazane miejsce, Aloy.
Padłam tu.
Część świata metalu. Co to na twarzy?
Nic?
Znalazłaś to na dole?
Nie.
Oddaj to.
Nie.
Aloy! To może być niebezpieczne.
Nie!
Cóż, jeśli chcesz się wymykać z domu, musisz się nauczyć, jak przetrwać w dziczy. Chodź, Aloy. Do domu. Od jutra uczysz się polowania.
Jak jest. Przetrwania.
Te kształty. Co one znaczą?
Weź swój łuk.
O. <laughs>
Łuk?
Przestań już mamrotać do tego. Schodzimy do doliny. Za mną.
W dziczy bywa niebezpiecznie. Musisz się mnie trzymać i robić, co mówię.
Wiem.
Nie mogę robić to, co ja chcę?
Wciąż masz zadrapania po wczorajszym upadku. Dlatego najpierw zajmiemy się tym problemem. Weź tę sakiewkę na leki. Pokażę ci, jak ją napełnić. Widzisz tę roślinę? O tam.
Nie.
To zdrowoziele. Zbierz jego owoce do sakwy. Dobrze. A teraz je zjedz.
Ble.
Mają gorzki smak, ale mogą uratować ci życie. Zawsze miej ze sobą lecznicze owoce, kwiaty i rośliny.
Gdzie jesteśmy?
Ta dolina jest jedynie częścią obręczy Wszechmatki.
Obręczy?
Plemię Nora strzeże tych ziem przed niebezpiecznymi maszynami. Zazwyczaj. W dole rzeki znajdziemy stado maszyn. Tam nauczę cię polować.
Dobrze.
Są niebezpieczne?
Wszystkie maszyny są niebezpieczne. Nie można ich lekceważyć. Ale jestem przy tobie. Aloy, zbliża się. Kucnij i chodź za mną w wysoką trawę.
Ale ja nawet nie muszę kucać.
Tam. Głowa nisko.
Maluchy.
Nie, Aloy. Te maszyny nazywają się czujki. Jeśli chcesz przeżyć w dziczy, musisz unikać ich spojrzenia. Pokażę ci. Słuchaj uważnie i rób to, co ja. Nie ruszaj się. Niech przejdzie. Nie wychylaj się i chodź za mną przez szlak w tę wysoką trawę. Stój, kolejny. Niech przejdzie. Chodź, w tę stronę. Im wolniej idziesz, tym mniej cię słychać. Pochylona hałasujesz dużo mniej.